Dzień dobry! Witamy się z Wami sprzed farmy Bukowik. Jest to najwyżej położona farma w Słowenii. Znajduje się tuż przy Solczawskiej Panoramskiej Ceście, więc możecie do niej zajechać, kiedy podróżujecie główną nitką tej widokowej trasy. Naszym celem na dziś jest szczyt Raduha. To jeden z najwyższych szczytów we wschodniej części Alp Kamnickich. Jeden ze szlaków zaczyna się właśnie przy farmie Bukowik, skąd za chwilę ruszamy ku temu szczytowi. Mimo szczytu letniego sezonu, zarówno okolice farmy, jak i szlak wiodący na planinę Grochat świeciły pustkami. I dotarliśmy na planinę Grochat, za moimi plecami schronisko, a za plecami Marka, który trzyma aparat, nasza dalsza część trasy, czyli trasa na Raduchę. Od schroniska zaczyna się dużo bardziej strome podejście. Czekają tu dwa warianty, łatwiejszy i trudniejszy o nieco bardziej wspinaczkowym charakterze. Ponieważ chcieliśmy zrobić trasę w formie pętli, jako drogę podejściową obraliśmy właśnie ten trudniejszy szlak. Pionowy szlak, ale fajny. Dużo się dzieje.
Czekały tam na nas sekcje z łańcuchami i klamrami, które jednak przy suchych, letnich warunkach były na spokojnie do pokonania. Jedno jest pewne, wariant ten pozwala na dość szybkie pokonywanie przewyższenia. Jednak rekomendujemy go raczej jako drogę podejściową oraz jedynie wtedy, kiedy pogoda będzie naprawdę bardzo sprzyjająca. I szczyt Raduha zdobyty. Fakt faktem, aktualnie stoimy kawałeczek od niego, ponieważ tutaj wzdłuż grzbietu ciągnącego się od Raduhy można przejść kawałek, żeby wyjrzeć na Robanow Kot. To jest dolina, która jest równoległa do Doliny Logarskiej, jest jej sąsiadką. E, ogólnie my podeszliśmy na Raduhę tym trudniejszym wariantem szlaku, który miał takie momenty trudniejsze, miał takie momenty prostsze, natomiast niewątpliwie jest on zdecydowanie mniej popularny, bo szliśmy nim sami. Tutaj na szczycie spotkaliśmy trochę osób, ale generalnie można na Raduhę wejść z kilku różnych stron, więc obstawiamy, że część osób po prostu podchodziła zupełnie inaczej niż my. Na pewno na Raduhę warto wejść, bo oferuje wspaniałą panoramę trzysta sześćdziesiąt stopni. Um, Możecie podziwiać Alpy Kamnickie, do której, do których zresztą ona przynależy. Możecie podziwiać trasę Solczawskiej Panoramskiej Cesty. W oddali widać um, Veliką Planinę, a generalnie wokół macie same góry, więc same plusy. Jak widać, Raduha pozwala na podziwianie naprawdę rozległej panoramy trzysta sześćdziesiąt stopni. No właśnie idzie do ciebie. <laughs> No powiedz, zjadło, zjadło, obiecanki i co? Gucio. No i co, nie dostałeś batonika? Hmm, bez sensu.
Do Planiny Grochat postanowiliśmy zejść łatwiejszym wariantem szlaku. Między innymi towarzyszyły nam tutaj owieczki. Wariant ten jest całkiem przyjemny i również bardzo widokowy. I jesteśmy ponownie przy schronisku. Teraz lekki chill out. Ja sobie popijam kawkę, Marek zamówił sobie sztrukli z owockami i będziemy się, znaczy za chwilę Marek się będzie posilał, ja dopiję kawkę i wracamy do auta.
A gdzie byliśmy wcześniej?
O tam, wysoko, tam wchodziliśmy i tam się wspinaliśmy i było super. <laughs> Po pokonaniu niecałych jedenastu kilometrów jesteśmy z powrotem przy samochodzie i przy farmie Bukowik. E, trasa rewelacyjna, bardzo urozmaicona, momentami wymagająca, ale jeśli macie takie, powiedzmy, w miarę mocne trekkingowe obycie, nie boicie się ekspozycji, to spokojnie możecie powtórzyć tę pętlę, którą my zrobiliśmy. Oczywiście pętlę od schroniska do schroniska, bo tutaj odcinek od schroniska do farmy jest taki sam, tutaj już nie da się pokombinować za bardzo. Znaczy można schodzić szutrową drogą, ale nie ma to sensu. Lepiej maszerować szlakiem. W sumie zajęło nam to pięć godzin z lekkim hakiem. W takim wolnym tempie, przyjemnym. Dodatkowo no, były takie momenty, gdzie nie dało się zbytnio rozpędzić, bo było pionowo do góry i trzeba się było wspinać. Ale pomijając to, można uznać, że jest taka dosyć lajtowa wycieczka na powiedzmy pół dnia. Także polecajka. A teraz będziemy zjeżdżać z farmy Bukowik i będziemy kontynuować jeszcze troszkę podróż wzdłuż Solczawskiej Panoramskiej Cesty.
Na naszym kanale znajdziecie oczywiście film z przejazdu nią. Natomiast nie pokonywaliśmy jednego odcinka, który zaraz prawdopodobnie Wam pokażemy. I będzie to takie dobre uzupełnienie tego filmu, który już jest, i tego wpisu, który również znajdziecie na blogu. Także za chwilę ruszamy jeszcze na mały, ale bardzo widokowy road trip.
Co tu dużo mówić. Solczawska panoramska cesta jest jedyna w swoim rodzaju i zawsze zachwyca tak samo. Istna sielanka. Warto dodać, że trasa jest w dużej mierze szutrowa, jednak spokojnie nadaje się dla aut osobowych.
W Dolinie Robanov Kot kończymy naszą wycieczkę w tej części Słowenii. Tak jak widzieliście wcześniej, pokonaliśmy fragmencik Solczawskiej Panoramskiej Cesty. Oczywiście to nie był ten najbardziej spektakularny fragment, chociażby ze Świętym, Świętym Duchem oraz z punktami widokowymi na Dolinę Logarską. Nie zmienia to faktu, że jeżeli powiedzmy chcecie sobie skrócić przejazd Solczawską Panoramską Cestą, to takie opcje macie i możecie po prostu zjechać tak, jak my to właśnie uczyniliśmy. A dolinę tę, którą aktualnie w niej jesteśmy, widzieliśmy przed chwileczką z Raduchy, która gdzieś tam przeziera sobie tutaj między drzewami, więc w ten sposób trochę nam tutaj ta dolina spina całą wycieczkę, ponieważ widok na nią dzisiaj nam też towarzyszył. Mamy nadzieję, że zainspirowaliśmy Was do tego, żeby wpaść na Raduchę i ją również zdobyć, będą, kiedy będziecie w Słowenii. A jeśli tak, to oczywiście pamiętajcie o tym, żeby nas zasubskrybować, zostawić łapkę w górę oraz komentarz. I widzimy się w kolejnych filmach.